Siemaneczko mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Jak widzicie za mną Romeo ładuje obornik. Wzięliśmy się za obornik, dzisiaj taka dosyć w miarę pogoda jest. To lecimy z obornikiem, pojadę sobie z nim raz, bo ja dzisiaj trochę chory jestem i siedziałem w domu. No i co, Romeo ładuje, zobaczcie jaka para jest, bo jest tylko pięć stopni dzisiaj na dworzu. Ładujemy, wozimy pod kukurydzę. I oczywiście obornik będzie zatalerzowany i zaorany na zimę. Zatorek sobie ładnie radzi. I opony też sobie dają radę. Zdają egzamin. Jest takie cztery mniejsze łyżki i rozrzutnik pełny jest. Ro- robota idzie, nie ma co się opierdzielać. Zobaczcie jak to paruje dzisiaj wszystko. Kurde. Teraz nie oszukujmy się. Yy, gówno teraz będzie po, powinno być w cenie, bo przy tych cenach nawozu to jest porażka, więc gówno naprawdę będzie towarem naprawdę takim potrzebującym. Bo lepiej dać obornik niż kupować nie wiadomo jakie nawozy i, i płacić nie wiadomo też jakie pieniądze. Bo też na tym rzecz nie polega. Bo im więcej pieniędzy wyrzucimy na pole, tym, tym mniej odzyskamy po prostu, tak? Wszystko działa dwie, dwie, dwa kierunki. I rolnik ma tylko wypłatę raz w roku i musi sobie rozplanować te pieniądze na cały rok, żeby jakoś żyć z tego. A nie jak ludzie w mieście, tutaj nikogo nie chcę obrażać, że mają wypłatę co miesiąc i sobie dają radę. Rolnik tutaj musi sobie rozdysponować pieniądze na cały rok. I też teraz się zaczyna taki okres, po prostu, no po żniwach już był taki okres do, do teraz, że rolnik swoje całe pieniądze z, z powrotem na pole wywozi. No proste, nie? To co zebrał, to musi zainwestować w nawozy, w jakieś tam y, y, nasiona, w paliwo i tak w kółko Macieju. Jak niektórzy mówią, że rolnictwo to jest tak ładnie się patrzy na to, no ale jak ktoś w tym nie siedzi, to naprawdę nie wie jak jest. A w ogóle produkcja trzody chlewnej już jest po prostu według mnie zniszczona w Polsce, bo naprawdę robią sobie z nami co chcą. Zagraniczne świnie przyjeżdżają do nas za śmieszne pieniądze. No i tak to w sklepach wszystko wygląda, ceny z kosmosu. Ale żeby to zjeść, to naprawdę bym się zastanowił.
Bo jednak polskie to, to polskie, a nie jakieś tam zagraniczne i faszerowane nie wiadomo jakimi yy, sterydami, że to tylko puchnie, a nie, a nie, ro, a nie rośnie. Co dzisiaj mamy? trzynastego listopada. Już się zaczyna takie krótkie dnie, że będzie szybko ciemno. Ale nic, robotę trzeba zrobić. Do końca listopada jest termin, żeby wywieźć obornik, czy tam yy, gnojowicę i zaorać, i maszyny już mamy poustawiane, bizonek też już zapadł w sen zimowy. Zostało tylko wywieźć obornik, zaorać, umyć pług, talerzówkę, umyć rozrzutnik, zatora, no wiadomo, tam takie prace yy, na podwórku teraz będą. No i oczywiście w grudniu będzie wyrywanie choinki. Jeszcze nie mamy żadnej wybranej, czy, czy tam, czy, czy jaką wyrywamy. Ale na pewno będzie filmik, to więc będzie co oglądać. Z Romeo chyba ładuję ostatnią i teraz lecimy, przywitamy się z Romeo i lecimy na pole. Tej, co ci tak szyby parują?
Dziś nie, dziś nie parują.
Jak nie, widać, zaparowane są. Przywita się ładnie.
Witam wszystkich w tych ciężkich czasach.
No. Dokładnie, już mówiłem też, opowiadałem tak mniej więcej, że, że gówno teraz będzie w cenie, nie? Przy tych cenach nawozu.
A jak? Będziemy kurwa ten, wybuduję sracz za stodołą i cały rok rodzina hektar zagnoi.
<laughs> I co? <laughs> Ja nie? Lecimy z tym gównem na pole.
Ty, a masz coś?
Co? Jo.
Kurwa, noże od rotacyjnej leżą jeszcze.
Co? Trzeba wyciągnąć już.
Przecież za rok też będą potrzebne.
No jo. Się będzie szybko ciemno.
Jest robota, trzeba ją szanować.
Jo.
Resztę zostawić na poniedziałek.
<laughs> Jo, nie? O, tutaj zobaczcie, Romeo wykosił ładnie ogród. Jest jak z obrazka teraz, nie?
Tam jest Niemena M pięć.
Ja, ja, ja. Kukurydza już otwarta jest, wysłodki też. Byki mają w czym wybierać. Pyry też zakopcowane.
Przeżyto coraz bardziej się zieleni, nie? Chwasty zginęły? A cześć, czy chwasty są jeszcze?
Co? Nie, tu pszenicy nie ma.
Tam grzyba rośnie, pchało się?
Pewnie coś, a ja, bo tam była ta wysypana.
Jo, są ścieżki, o kurwa, albo lejek jakiś zapchany był.
Nie wiem, i to tak śmiesznie, i tam też.
Ktoś idzie? O, już dość masz. Dwa rozrzutniki na jedną długość, jo?
To już teraz mniej.
Aha. No jo, bo to jest krótsze już.
Teraz z przodu wezmę, kiedyś muszę z jednym do tyłu jechać.
No. Tak utyka, a bo to po tym głęboszu.
A idź kurwa z tym głęboszem.
<laughs> Ale będzie lepiej. Słońce, a będzie to talerzować? Nie, teraz.
Co?
Po co? Cyk, dwójeczka. Też separuje, nie? Końca nie widać. Ale ile liści, to, to, to załadowałeś te liście, jo. Jak idzie? Dobrze?
Do przodu.
No.
Tam też.
No.
Tylko nowinięty z daleka widzę. Tam też jakieś paski.
Ja, ja, ja.
Tak, posiane.
No.
Czyli co, tutaj od tego słupa aż tam, tutaj po dro po, przy drodze ziemniaki? Czy jak?
Nie, tu nie.
Nie? Bo to glina jest, nie?
Tu jest za mocna ziemia. Tak co najmniej do tego słupa.
A. No ja, bo tam jest piach, nie? Bo tu kiedyś się kopali, to przecież tam bryły szły.
No. Zobaczę, żeby trzeba tak mniej więcej zmierzyć, to starczy, jak nie, to trochę dalej zrobię. Teraz ostatnie kiprowane tym.
Jo, jo. O, tam kopali buraki, to nie widać tak na kamerze. Tam gdzie rok temu nagrywałem tą ropę. To jest naprawdę kupę, kupę buraków znowu leży. No i mordeczki, jesteśmy w domu. Romeo będzie ładował ostatni rozrzutnik na dziś. I pokażę wam tutaj taką małą ciekawostkę. Kto obserwuje mnie na Facebooku, na Instagramie to widział. Mamy przyczepę na sprzedaż. H L K sześć, wyremontowana, była wypiaskowana. Dolna rama w oryginale, dlatego nie jest malowana. I oczywiście z papierami. Widzicie plandeka, to jest podstawa, bo z tymi pogodami w żniwa to jest porażka. <clears throat> Za jakiś czas będzie wystawiona na, na O L X-ie. Naprawdę zainteresowanych y, zapraszam do oględzin, do zakupu. Naprawdę warta przyczepa uwagi. Jakbyśmy my nie mieli tych autosanek, to na pewno by u nas została. No ale że my już mamy siedem przyczep swoich, to ta będzie sprzedana, sprzedana i ktoś będzie się z niej cieszył. No i co też bym chciał z tego miejsca w imieniu Marka, operatora sieczkarni Jaguara, was przeprosić, bo miał być film z koszenia kukurydzy na ziarno, ale Marek tam miał jakieś małe problemy. Ja też byłem dosyć zajęty, a sezon, sezon zaraz się kończy. To nie będzie vloga.
Ale z tego miejsca też pozdrawiamy właśnie Marka, że chęci miał do nagra- nagrywania. Miejmy nadzieję, że w przyszłym sezonie yy, skoszenia kukurydzy na kiszonkę Marek będzie więcej nagrywał dla nas vlogów na, na, na mój kanał. Chodźcie, wam też wam pokażę, jak bizonek już ładnie ustawiony. Już tu ładnie opryskiwacz stoi, agregat. Tu się chyba wciśniemy jakoś. Jo. No nie wiem, czy będzie widać. Coś tam widać. Owiareczka, sprzęty, yy, zgrabiarka, przewracarka, to nie widać, bo to w ciem, tak w ciemku stoi. No i bizonek stoi. Jeszcze trzeba będzie go raz odpalić, żeby ta resztka wody wyparowała, bo woda spuszczona jest już. No i co? Zapad, zapad na sen zimowy. Sprzęt pod dachem to podstawa według mnie. Pod dachem to można powiedzieć, że drugie tyle maszyny wam będą służyć. I maszyna też was nie zawiedzie w sezonie. No i co, mordeczki? Mam nadzieję, że vlog się spodobał. Czekajcie na następny. Na razie, trzymajcie się, cześć!